Dzień dobry, witajcie 171 dnia serii Codziennie do matury. Dzisiaj znowu dzielimy wyświetlanie zadań na dwie części, bo zadanie trzecie jest dość obszerne. W zadaniu pierwszym mamy stereometrię, a w zadaniu drugim zwykłą nierówność liniową. Jeśli chcecie zatrzymać film teraz, to zachęcam, ale nie kończcie na tym, bo potem jest jeszcze jedno zadanie, a potem moje rozwiązania, które uważam, że również warto zobaczyć. Oto zadanie trzecie, trygonometria. No w ten sposób jeszcze odpowiedzi nie umieszczałem, ale chyba jest to najbardziej optymalne rozwiązanie, żeby umieścić je po obu stronach. Tutaj bardzo dużo miejsca to zajmowało, więc mam nadzieję, że jest czytelnie. Zapoznajcie się na spokojnie z treścią zadania, przeanalizujcie, którą odpowiedź tutaj gdzie należałoby wpisać. Oczywiście zachęcam, żeby to było rozwiązane samodzielnie, a za chwilę pokażę Wam, jak ja podszedłem do tego zadania, jak go rozwiązałem i z czego korzystałem. Zachęcam do zostawienia lajka i subskrypcji. Dziękuję za dotychczasowe i powodzenia w rozwiązywaniu zadań. Lecimy z zadaniem pierwszym. Przekątna ściany sześcianu ma długość 2 pierwiastki z 2 i mamy obliczyć objętość sześcianu. Narysuję teraz ścianę sześcianu. Ściana sześcianu to kwadrat. Kwadrat z przekątną 2 pierwiastki z 2. Jeśli bok oznaczymy jako A, to bez problemu policzymy długość jednej krawędzi sześcianu, czy tutaj jednej ściany tego kwadratu, jednej ściany, jednej krawędzi tego kwadratu. A kwadrat plus a kwadrat, czyli tutaj jeden bok, drugi bok, równa się przekątna do kwadratu. Twierdzenie Pitagorasa zwykłe. Dodajemy 2a kwadrat równa się, podniesiemy do kwadratu prawą stronę, to jest 4 do kwadratu, znaczy 2 do kwadratu, czyli 4, razy pierwiastek z 2 do kwadratu, czyli 4 razy 2, 8. Skrócimy stronami przez 2 i dostajemy a kwadrat równa się 4, a więc a równa się 2. Policzyliśmy w ten sposób krawędź. Teraz tworzę resztę sześcianu. Dobudowujemy resztę krawędzi tego sześcianu, żebyśmy zobaczyli, jak ten sześcian wygląda. To jest nasz sześcian i mamy policzyć jego objętość. Jedna krawędź wynosi 2, a więc tu mamy dwójeczkę, tu mamy dwójeczkę, no i tu mamy dwójeczkę.
Sześcian ma wszystkie krawędzie takie same. Jak liczymy objętość sześcianu? Jak każdego innego prostopadłościanu. Pole podstawy razy wysokość. Pole podstawy to pole kwadratu o boku 2 na 2, a więc mamy 2 razy 2, no i razy wysokość razy 2. To jest równe po prostu 8. Mamy odpowiedź A. Cóż tu więcej przedłużać w tym zadaniu? Chyba nie ma sensu. Przejdźmy do zadania drugiego. Mamy nierówność liniową. Nierówność liniowa nie sprawi nam większego kłopotu. Nierówność liniową rozwiązujemy tak, że próbujemy wszystko powymnażać i poupraszczać, a na końcu przenosimy x na jedną stronę, a liczby na drugą. Zajmijmy się nawiasem po lewej stronie. Minus 2 razy x to minus 2x i minus 2 razy 3 to minus 6. Jest mniejsze lub równe, no i tu na razie przepiszę, bo nie mam na razie zamiaru nic z tym robić. W tym kroku już mam zamiar coś z tym zrobić. Pomnożę stronami razy 3. To jest bezpieczne mnożenie. Trójka jest dodatnią liczbą, nic się niepokojącego nie stanie. Pomnożę całymi stronami. I wiem, że zazwyczaj tego nie robię, ale teraz rozpiszę, jak wygląda proces mnożenia stronami. Czyli ta trójka mnoży się w nawiasie z całą lewą stroną i mnoży się w nawiasie, albo nawet tutaj nie musimy pisać nawiasu bez ułamek, no ale napiszę go. Niech będzie, że napiszę. Całą prawą stroną. Na tym polega mnożenie stronami. Teraz jak mam trójkę pomnożoną z nawiasem, to ta trójka mnoży się całością, czyli mamy minus 6x minus 18. A tutaj ta trójka mnoży się z tym ułamkiem, czyli tak jakby się tutaj skracała. Zostanie nam na dole jedynka i zostanie nam z prawej strony 2 minus x. Xy przerzucam na jedną stronę, czyli tutaj się dodadzą, jak będziemy przenosić, na minus 5x, a 18 jak przerzucimy na drugą stronę, to też się splusuje, bo przerzucanie sprawia, że ten znak się zmienia. Niektórzy zapisują tego typu operacje jak odejmowanie stronami, czyli na przykład tutaj zapisujemy tak i że zrobimy plus 20, czy plus 18, przepraszam. I to plus 18 stronami sprawi, że tu mi 18 zniknie, ale pojawi się z drugiej strony. Jak wolicie. Ja się jakoś tak zawsze uczyłem i zapamiętałem, że przenoszenie po prostu zmienia znak i że jest tym samym procesem, co takie dodawanie obustronne. Jak Wam wygodniej. Minus 5x jest mniejsze lub równe 20. Przeniesiemy się z dalszą algebrą tutaj na prawą stronę. Podzielimy stronami przez minus 5 i będziemy mieli x. I tym razem, uwaga, ważna rzecz w sumie, więc ja tutaj małą korektę zrobię. Zapiszę, że ta operacja stronami tutaj, którą wykonuję, to jest mnożenie, dzielenie przez minus 5.
Ponieważ teraz podzielenie przez liczbę ujemną sprawia, że odwraca mi się znak nierówności. Więc miałem, zwróćcie uwagę, mniejsze równe, mam teraz większe równe, ale też zmieniają mi się znaki. I mam tutaj minus 4. X jest większy lub równy minus 4. No i zobaczmy, jakie są tutaj odpowiedzi. Skoro x jest większy lub równy minus 4, to jak ja bym go tak chciał narysować na osi, miałbym minus czwórkę. I zastanowił się, które x, gdzie one będą i będą większe od minus 4, to będą tutaj od minus czwórki do nieskończoności znajdowały się moje x. Tutaj mam od minus nieskończoności do minus czwórki. Nie pasuje mi, odpada. Od minus nieskończoności do czwórki. Też mi nie pasuje. Od minus nieskończoności, znaczy od minus czwórki do nieskończoności. To mi pasuje, nawet bardzo. A od czwórki do nieskończoności? No nie, nie pasuje mi, nie wyszło mi w ten sposób. Jedyną odpowiedzią, która mi się zgadza, jest odpowiedź C. O co chodzi z tymi nawiasami? Bo też być może jest tak, że rozwiązujesz to, pojawił się taki nawias i trochę nie rozumiesz, o co tutaj dokładnie chodzi. Tego typu kwadratowy nawias informuje nas, że zaczyna nam się przedział. Przedział zaczyna się w minus czwórce i kończy się na nieskończoności, jeśli w ogóle można powiedzieć, że coś się kończy na nieskończoności. Między nimi od minus czwórki do nieskończoności jest nieskończenie wiele liczb. Żeby móc zapisywać nieskończenie wiele liczb, a nie wymieniać ich po przecinku, to wymyślono coś takiego jak przedział. Czyli piszemy początek przedziału. W przypadku takiego domkniętego nawiasu, czasami ten nawias domknięty używany jest w innej trochę formie, bo jest używany w takiej dziobatej formie, minus 4 plus nieskończoność, czasami tak, to oznacza, że wszystko zaczyna się w minus czwórce, przecinek i leci aż do plus nieskończoności i ona jest zawsze otwarta, bo nieskończoności nie da się domknąć. Więc tego typu przedział mówi nam o nieskończonej ilości liczb pomiędzy minus czwórką a nieskończonością. Lecimy z zadaniem trzecim. Mamy kąt alfa, który jest od 0 do 180 stopni. Mamy kąt beta, który tak samo jest pomiędzy 0 a 180 stopni. Tangens tego kąta jest minus 2 trzecie, to tangens kąta alfa, a kosinus kąta beta jest 1 przez pierwiastek z 10. I mamy sytuację tego typu, że jedno z ramion kąta, pokażę to na przykładzie A, pokrywa się tutaj z dodatnią osią x, a drugie ramię obraca się przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, tworząc kąt. I naszym celem jest wskazać odpowiedni rysunek, na którym znajduje się kąt alfa i na którym znajduje się kąt beta. Nie sugerujcie się tym AB, to było takie moje oznaczenie kolejności zadań. Oczywiście to nie są odpowiedzi. Odpowiedzi wpiszemy gdzieś tutaj, jak znajdziemy właściwą odpowiedź.
Żeby dobrze sobie to teraz zwizualizować, to pokażę Wam, co tu jest w ogóle zrobione, na czym to bazuje i skąd to się wzięło. To, co my tutaj mamy, to jest ta definicja trygonometrii dowolnego kąta. Jest ona w tablicach. Ja właśnie przełączam się na ten obraz i zobaczcie, co tu jest. Dosłownie to, co od nas chcieli. Mamy ramię pierwsze na osi X. Przeciwnie do ruchu wskazówek zegara obraca się ramię i tworzy nam się tutaj punkt. I definicja ta, o której teraz mówię, trygonometrii dowolnego kąta, mówi nam, że możemy sinusa, kosinusa i tangensa wyznaczyć całkowicie inaczej niż w trójkącie prostokątnym. Teraz możemy pozwolić sobie na wyznaczanie takiej funkcji trygonometrycznej w dowolnym kącie, dla dowolnego kąta. Bo jeśli to wszystko działoby się w pierwszej ćwiartce układów współrzędnych, czyli tutaj, to oczywiście mielibyśmy dalej sytuację z kątami ostrymi, trójkątem prostokątnym. Ale wychodzimy troszkę dalej i tutaj już klasyczne trójkąty prostokątne nie działają, więc jest nowa definicja. I ona jest skonstruowana tak, że w tym momencie potrzebujemy punktu, współrzędnych punktu, który znajduje się na tym obracającym się ramieniu. Jeśli będziemy znali jakikolwiek punkt na nim i będziemy znali współrzędną x, współrzędną y i odcinek r, który jest długością ramienia, tutaj od środka do tego punktu, to jesteśmy w stanie wyznaczyć funkcje trygonometryczne dowolnego kąta. I zaraz będziemy obserwować, jak to wygląda na naszym przykładzie. Wypisałem te kilka funkcji, które może nam się przydać. Przypomnę, y jest współrzędną y punktu na ramieniu. R jest długością ramienia. X współrzędna x punktu będącego na ramieniu. I tworzymy z tego różne, różne funkcje trygonometryczne. Spójrzmy na tangens. Tangens wynosi minus 2 trzecie, a tangens to jest y na x. Jeśli obracamy się w pierwszych dwóch ćwiartkach, y zawsze są dodatnie, bo mamy do czynienia z dodatnimi wartościami, bo jesteśmy nad osią x. Przypomnę też, że ćwiartki numerowane są w takiej kolejności. Pierwsza, druga, trzecia i czwarta. Tak jak obraca się ramię. W takiej kolejności mamy numerację ćwiartek. Żeby tangens mógł zaistnieć i wynosić minus 2 trzecie, to nie ma innej opcji, jak to, że współrzędna y, która jest dodatnia, musi wynosić 2, a współrzędna x w tym przypadku musi wynosić minus 3.
Innej opcji technicznie nie ma, ponieważ obracamy się w pierwszych dwóch ćwiartkach. Więc my już w tym momencie odczytamy współrzędne. Znaczy, są inne opcje w sumie, bo równie dobrze moglibyśmy mieć na przykład 4 minus 6 i skracać przez 2 lub każdy inny dowolny skracalny ułamek. Ale podaję tutaj ten przykład, dlatego że patrząc na nasze odpowiedzi widzimy, że nie mamy takich dużych liczb, a mamy wręcz przeciwnie, zrobione to w taki sposób, żeby się łatwo i intuicyjnie dało odczytać. A więc tu jest y, tu jest x. Sprawdźmy, czy mamy gdzieś y równego 2, x równego minus 3. I gdzieś punkt, który jest tak właśnie ustawiony. Y równy 2, x równy minus 3. Zobaczcie w podpunkcie B. Ten punkt B ma współrzędne minus 3, 2. Dokładnie tak jak potrzebujemy. X ma się równać minus 3, a y ma się równać 2. Więc znaleźliśmy właściwy punkt pod tangens. Jeszcze możemy przejrzeć, czy w innych przypadkach nam się to jakoś nie koliduje, ale nie. Tutaj tangens, czyli y na x, wynosiłby 3 przez minus 2, czyli minus 3 drugie. Tutaj tangens wynosiłby 3 przez minus 1, czyli minus 3. Tutaj tangens jest ok. Tu już mamy ćwiartkę pierwszą, a więc dodatnie y i dodatnie x, a więc także dodatni tangens. Podobnie tutaj będziemy mieli dodatni tangens. Więc jedyna odpowiedź, która nam pasuje, to odpowiedź B. No i tą odpowiedź tutaj wpisuję dla kąta alfa. Teraz kąt beta. Kosinus. Tu jest troszeczkę gorzej, dlatego że kosinus będzie od nas wymagał długości ramienia, a długość ramienia nigdzie nie jest podana i będziemy musieli ją sprawdzić. Będziemy musieli policzyć ją z twierdzenia Pitagorasa albo ze wzoru, który jest w tablicach. Wzór ten nie jest jakąś magią, tylko przekształceniem twierdzenia Pitagorasa, przekształceniem wzoru z twierdzenia Pitagorasa i ten wzór powstał. Więc jeśli będziemy potrzebować policzyć r, upewnić się, że znaleźliśmy dobry kosinus, możemy użyć tego wzoru. Ale dobra, co my tutaj mamy? X przez r. Czyli szukamy jakiegoś x, możemy zacząć szukać, znaczy musimy zacząć szukać wśród dodatnich xów, bo r, czyli długość ramienia, zawsze jest dodatnia. Więc szukamy jakiegoś dodatniego x, a więc odpada nam odpowiedź A, odpada nam odpowiedź E, odpada nam odpowiedź B, która już zresztą została wybrana. Więc szukamy pośród D, F i C. Zobaczmy tutaj podpunkt C. Współrzędna x-owa wynosi 3. No to zobaczmy, co się stanie. 3.
Współrzędna y wynosi 2. Policzmy, ile wynosiłby promień. Ja napiszę to jako promień C w tym przypadku. X do kwadratu, czyli 3 do kwadratu 9, dodać y do kwadratu, czyli 4. Promień mamy pierwiastek 13, a więc kosinus tego kąta wynosiłby 3 przez pierwiastek z 13, a więc odpada. Zamiast sprawdzać wszystkie po kolei, poszukajmy takiego, który pasuje nam najbardziej. W podpunkcie D widzimy x równego 1. To już tak podoba się nam, bo mamy bardzo zbliżone do naszego kosinusa. Więc zapisujemy 1 przez, no i zobaczmy, ile tutaj w podpunkcie D wynosi ten długość ramienia. RD równa się. No i mamy współrzędna x-owa do kwadratu, czyli 1 do kwadratu 1, plus współrzędna y do kwadratu plus 9 równa się pierwiastek z 10. Czyli nam się dokładnie zgadza. X nam się zgadza, pierwiastek z 10 nam się zgadza, a więc kosinus x na pierwiastek z 10 występuje w przypadku D, który tutaj zapisuję. Mam nadzieję, że się w tym wszystkim połapaliście. Wiem, że definicja ta dowolnego kąta może nie jest na pierwszy rzut oka jakoś bardzo intuicyjna, ale jak sobie to na spokojnie przeanalizujecie, zwrócicie uwagę na te współrzędne punktów, policzycie parę razy to R, to zauważycie, że to nie jest wcale takie skomplikowane, a pozwala bardzo szybko i w fajny sposób obliczać nam funkcje trygonometryczne dowolnego kąta. Mamy odpowiedzi B i D. Tyle na dzisiaj i do zobaczenia jutro. Dziękuję za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Zapraszam też do obejrzenia pozostałych filmów mojej produkcji. Propozycje znajdziesz na ekranie. Zapraszam też do wsparcia kanału, link znajdziecie w opisie filmu. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.